Teraz informacja taka, że o jeny, jeny, bo proszę państwa, jesteśmy pierwsi w Europie i drudzy na świecie. B- brawo my.
W czym?
Będziemy mieli obrotową zjeżdżalnię w Parku Wodnym w Redzie. Nie, nie, nie.
No co ty, no?
O!
Bardzo fajna rzecz.
No, to jest sukces.
No,
Słuszną linię ma nasza partia. Mówiłam od początku.
no, żeby wody nie zabrakło.
Słuchajcie, Joanna Przetakiewicz, tu taka informacja się pojawiła.
Pozdrawiamy oczywiście serdecznie. Mhm.
Wprowadza organizm w szczęśliwe wibracje.
Wprowadzą go i zanim, i zanim powiecie już, że coś z medycyny estetycznej, że chirurg plastyczny maca, maczał w tym
Uuu.
No.
palce, nic z tych rzeczy, proszę państwa.
Nie?
Wprowadzanie organizmu w szczęśliwe wibracje, jak powiedziała w wywiadzie pani Joanna, polega na tym, że zapisujemy sobie dobre wydarzenia z, dnia, z danego dnia na karteczce i czytamy sobie przed zaśnięciem, żeby nam było miło. Jeżeli tak zrobicie i nie zadziała, to znaczy, że trzeba jeszcze dodatkowo usiąść na pralce włączonej w program wirowanie i niech to będą najszczęśliwsze wibracje
No dobrze, no ważne, żeby być szczęśliwym, słuchajcie.
danego dnia. Babcia spróbuje jutro, nam o wszystkim opowie. Proszę bardzo.
Oczywiście fakt donosi, to jest poważna sprawa, skup się teraz.
Bez zamaczania, tylko samo wirowanie.
No.
<laughs> Zenek śpiewa dzięki?
Dzięki talentowi śpiewa, dzięki.
Dzięki.
Nie, dzięki?
Dzięki publiczności, która go uwielbia.
To też, ale Zenek śpiewa dzięki babci.
Wow,
Taka jest
Wow!
pięknie, brawo, brawo.
prawda we fakcie, bo ona y, zaraziła go miłością do śpiewania.
Do, mu do muzyki, tak, tak.
Tak, babcia.
Dzięki babci y, śpiewa, a dzięki dziadkowi śpiewa tak wysoko.
Brawo. To znaczy?
No bo Zenek mu pokazał imadło, znaczy dziadek pokazał Zenkowi imadło.
I se można.
I tak, przez twe oczy. Jak już dziadek nie kręci, bo oszalałem.
Hity na maksa.